Kanye West. Upadek osobistej marki miliardera. Osobista marka celebryty bywa potężniejsza aniżeli jeden międzynarodowy brand, ale upadek również może być bolesny. Przekonał się o tym Kanye West. Przez lata był nie tylko słynnym raperem, ale i przedsiębiorcą, jak się okazało, nietykalnym. Do czasu. Jego marka Yeezy we współpracy z Adidasem uczyniła go miliarderem. Niestety w roku 2021 zaczął upubliczniać swoje antysemickie poglądy. Na efekty nie trzeba było długo czekać. Największe firmy zerwały z nim współpracę praktycznie z dnia na dzień i dobrze też pamiętamy z polskich outletów, buty pojawiły się w horrendalnie niskich cenach od razu. Adidas zakończył lukratywny kontrakt na Yeezy, a Forbes wprost określił, że Kanye nie jest już miliarderem. Utrata Adidasa odebrała mu 1,5 miliarda dolarów wartości jego majątku. Jego szacowana wartość netto spadła do około 400 milionów. Krótko mówiąc, antysemickie tyrady kosztowały go utratę majątku. Chyba jedna z najjaskrawszych historii, która pokazuje, w jaki sposób marka osobista może się sama uwalić w momencie, kiedy jej właściciel sam ją sabotuje. W Tygrysach Biznesu pomagam tak budować komunikację i wizerunek, aby był on odporny na kryzysy.